Siemanderko widzowie, to ja Miss Ania. Co dzisiaj będziemy w dzisiejszym odcinku robić, już się mówię. Jak wiecie, od jakiegoś czasu pojawiły się książki Lego Ninjago yy, nowe na Empik kropka com. I dzisiaj oczywiście sobie je zrecenzujemy, tak, zobaczymy jak one tak yy, wyglądają. Ale oczywiście jak śledzicie oczywiście mój kanał, to jak wiecie ze shorcika jednego, że ja te książki nowe już posiadam. Tak, już je posiadam. Zamówiłam je jakiś czas temu. Tak, zamówiłam jakiś czas temu i one już u mnie sobie leżą, czekają oczywiście recenzję. No i ja akurat sobie tu je wzięłam, żeby wam tak w skrócie pokazać. I mamy tak, jedną oczywiście z minifigurką, z zadaniami i łamigłówkami i opowieściami. Taka jest jedna. A druga taka oczywiście mniejsza z opowieściami trzema. No taka jak zawsze do czytania. Jak coś, no to oczekujcie na recenzję tych książeczek tej i tej na moim oczywiście kanale. Oczywiście ja sobie je tu odłożę, a my oczywiście idziemy na, oczywiście nie przedłużając, idziemy na stronę Empik. No i wam oczywiście o tych książkach nowych troszeczkę opowiem. No dobra, to idziemy na stronę Empik i patrzymy te nasze nowości. No to jesteśmy widzowie na stronie Empik. No i jak widzicie, mamy tutaj nasze różne oczywiście kategorie. Nas oczywiście interesuje tak kategoria. No i jesteśmy już na, z książkami oczywiście. No i szukamy oczywiście naszych tych nowości. I pierwszą nowością jest oczywiście ta. I pierwszą jest Lego, yy, pierwsza książeczka nazywa się Lego Ninjago Moce i Zdolności. Kosztuje około piętnaście złotych. Cena normalna to dwadzieścia złotych. No i oczywiście premiera była dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego piątego. To jakiś czas oczywiście temu. Zanim ją oczywiście zobaczymy, no to zobaczymy sobie opis, jaki ona posiada. I co tu mamy? Opis produktu. Wrogowie świata Ninjago powrócili i są potężniejsi niż kiedykolwiek. By stawić im czoła i walczyć jak równi z równymi, ninja muszą ciężko pracować i doskonalić swoje umiejętności. Zane próbuje opanować technikę powstającego smoka. Mistrzyni technologii Sora odkrywa, że naprawienie zepsutego mecha nie zawsze może być prostą sprawą, a uwięziony w tajemniczej administracji Jay odnajduje swą zapomnianą moc. Jak poradzą sobie bohaterowie? Pełne akcji i humoru opowiadania inspirowane nowym sezonem serialu podzielone zostały na trzy niezależne historie. Przejrzy, przejrzysty układ tekstu, nastroje i kolor ilustracji ułatwiają dziecku uchwycenie sensu fabuły, a intrygujące, pełne akcji historie pozwalają więcej się dowiedzieć o przygodach ulubionych bohaterów. Na końcu książki znajduje się słowniczek z opisem postaci, miejsc, pojazdów, które pojawiają się w opowiadaniach. No i ten powyższy opis pochodzi od wydawcy. No to taki jakby w skrócie bym powiedziała, jak zawsze widzowie w takich książeczkach są oczywiście trzy historyjki i będziemy mieli o Sorze, o Jayu i o Zane'u. Takie trzy, jak zawsze w takich książeczkach historyjki. Przyjrzyjmy się oczywiście tej okładce. No i tak ona się prezentuje. Jak widzicie, mamy tu oczywiście Sorę, Jaya, Zane'a, Kaja i, i naszych oczywiście smoczych przyje-, przyjaciel, no przyjaciół. Eglanda i oczywiście naszą Roguę. No i mamy tu, jak widzicie, dwie strony historyjek. No i tu mamy, jak widzicie, mm, oczywiście możecie sobie oczywiście zatrzymać, oczywiście tutaj sobie przeczytać trochę. I jak widzicie, mamy tutaj y, Sorę, która naprawia mecha Kaja, tutaj Arina, a tu Rilu chyba przed nim ucieka. No i aha, i mamy tutaj kolejną historię Zane w ruchu. Aha, no tak, jak zawsze w takich, wiecie, ksi-, tych książeczkach zawsze były po trzy historie jakieś po prostu i ten. No i tu mamy tył, ale to jest to samo, co w opisie. Chyba nic. Yy... Ta, to jest to samo. Ja tak, przy, tak patrzę, przeczytuję w ten, to to tak sobie, no to, to tak... To jest to samo w sumie, ten sam tekst w sumie, ten opis taki jak oczywiście w, na dole. No i czy oczywiście się opłaca za tą cenę? No powiem wam tak, na pewno ja za taką cenę też ja kupiłam. Musicie też, wiecie, lepiej sprawdzić też sobie na innych stronach, na przykład Allegro, czy nie jest taniej na przykład ta książeczka. Ale no, wiecie, taniej niż jakby, jakbyście poszli po prostu do zwykłego Empika i byście musieli zapłacić koło piętnastu, po prostu dwudziestu złotych. No to tak średnio, bo macie, to, to jest sama książka, bez żadnej figurki. No to lepiej już sobie nawet zamówić, wiecie, tutaj tą książkę na Empik kropka com i na przykład sobie odebrać na przykład w po prostu Empiku.
No i na przykład zrobić sobie spacerek. Ale no na pewno się zapowiada oczywiście fajnie, bo jak wiecie, no to ja mam te książeczki i tak nawet szybko tak zerny, zerknęłam tak sobie tylko. No to powiem, że na pewno się zapowiada oczywiście ta historia. Najbardziej chyba mnie ciekawi ta historia chyba Zejna w ruchu, jak on sobie tu poradzi. Z tym Sory też ciekawi, no i oczywiście ta historia oczywiście Jaya też jest, zapowiada też się, bo tutaj będzie, że Jay odnajdzie swoją moc zapomnianą. Też jestem ciekawa. To oczywiście jak przeczytam, no to oczywiście z tego zrobię recenzję dla was, jak zawsze. No i co? Idziemy oczywiście dalej, bo oczywiście idziemy do naszej drugiej książeczki, która oczywiście przyszła. A bardziej doszła, bym powiedziała, nie przyszła. No i gdzie ją ten? Aha, tu są te inne. Ale to prawie połowę z tych książeczek widzowie było na moim kanale. No oprócz tej na razie, bo tej jeszcze nie posiadam. Ale to, no tak. A, jest. I drugą nowością jest ta książeczka. I ona się nazywa Lego Ninjago Wyprawa Ninja. Tak, ona się tak nazywa. Kosztuje teraz tutaj na stronie Empik ponad szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, prawie siedemnaście złotych. A normalna cena, no to jest mm, niby tutaj cena sugerowana przez wydawcę, ale jak patrzyłam, no to kosztuje to dwadzieścia trzy złote bez grosika. No bardziej dwadzieścia dwa przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, ale w sumie dwadzieścia trzy złote. No to jak za taką cenę teraz tutaj, no to jest ok. No i oczywiście tak samo jak tamta, no to premierę miała dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i dobra, najpierw zanim ją sobie obejrzymy, no to oczywiście opisik. Mm, dobra. I co tu mamy? Opis produktu. Ari marzy o tym, by stać się pełnoprawnym członkiem drużyny ninja. Wkrótce odkrywa, że jego nowo nabyte umiejętności pozwolą mu osiągnąć najważniejszy cel – odnaleźć rodziców. W nadziei, że mu się odwróci bieg wydarzeń, dołącza do swojego wroga Lorda Rasa. Poznaj przygody młodego ninja, rozwiąż pełne akcji, zagadki, przeczytaj zabawne opowiadania oraz komiksy o jego skomplikowanych relacjach z nowym towarzyszem. Do książki dołączona jest minifigurka Arina z bogatym zestawem akcesoriów. Powyższy opis pochodzi od wydawcy. No to oczywiście po prostu jak zawsze taka książeczka, no to oczywiście dostaję minifigurkę, oczywiście jakąś. No i oczywiście w każdej takiej książeczce mamy oczywiście zadania, jak zwykle komiksy i oczywiście minifigurkę. Yy, czy tu będzie... Tutaj są komiksy, ale chyba powinien być też opowiadanie. No i dobra, przyjrzyjmy się. Co tu mamy? Mamy oczywiście tego Arina w nowym stroju i w tym nowym, tej nowej masce. Mamy tu naszego, nasze smoki i nawet tu na jednym jest Wildfire.
I tak, mamy tutaj Arina i mamy tu też akcesoria. Okej. No to bardziej tu się przyjrzymy. I co tu dostajesz, Arin? No zawsze jakby ten swój ulubiony hak. Dostajesz no dwie bronie, widzę. Jedną taką katanę, a drugą taki trochę podobny do Lloyda miecza. No tak, to jest w sumie miecz Lloyda. Tylko bez tego, wiecie, <laughs> tego, tej końcówki. Ciastko. Aha, włosy na wymienne. No to powiem wam, że spoko. Spoko, yy, fajnie. Może wiecie, możecie albo maskę, albo ten. No i spoko elementy, no bo tak jakby dali mu, wiecie, sam, jak to powiedzieć, sam yy, po prostu, no nie, na przykład to, bez niczego, to by byłoby średnio. A tak to dostanę dużo nawet broni, tak. No, to nawet nie tak źle. I no i jak zawsze w takim, wiecie, w, zawsze w takich książeczkach, no to zawsze są zadania, komiksy i opowiadania. Akurat tu nic nie piszę. Oczywiście o tym. Tutaj na przykład o, chodzi mi o to, ale o wpisie piszę coś. No to jakby będzie zawsze, no bo powinno zawsze być oczywiście opowiadanie. I co tu mamy? Detektyw łatwa Arin na tropie. Aha, i to jakieś zadanko. No i z tyłu jakie jeszcze inne książki można zdobyć. Nie tylko z Lego Ninjago. Ale te na przykład tutaj z Ninjago, które tu są, to <laughs> wszystkie były widzowie recenzowane na moim kanale, które was oczywiście zapraszam. No tak, zobaczcie, tu nawet pisze dwadzieścia trzy złote. Z tyłu nawet. Ale za tą cenę, którą tutaj macie, no to na pewno można kupić, bo to jest jeszcze za taką cenę warte jeszcze taka książka z minifigurką. No i w sumie to wszystkie y, rec, jakby y, recenzja tych książeczek. Oczywiście oczekujcie na oczywiście recenzję tych książek, no i oczywiście zapraszam cię do zakupu, bo na pewno na przykład ta mała się zapowiada ciekawie. No i to też, tak, z fajną figurką. O, nawet mamy jakieś oceny, możemy tak z ciekawości oczywiście zobaczyć. Aha. <laughs> Sporo tu napisał ktoś.
No ale fajnie, że ktoś fajną taką ocenę napisał. A poczekajcie, zobaczymy, czy w tamtej książce jest yy, oczywiście też recenzja. Czekajcie, z ciekawości, tak. Bo czasem jak recenzowaliśmy poprzednie książki, to tam była na przykład <laughs> taka fajna recenzja. A tutaj też jest. Dwie. Dwie po pięć, aha. Jeden ktoś nie napisał, po prostu tam. Aha, spoko. Jak ktoś, jak coś widzowie, to co możecie zatrzymać, albo jak coś, no to wchodźcie na Empik kropka com i możecie poczytać na przykład innych komentarzy, jak myślą o tych oczywiście książeczkach. No i co? Ja będę się z wami żegnała. Sądzę, wam oczywiście odcinek się podobał. Napi- napiszcie w komentarzu, jak myślicie o tych nowych książeczkach. No i oczywiście z mojej strony oczywiście oczekujcie na te dwie recenzje tych, tej i tej. Oczywiście jak tą przeczytam, no to oczywiście ją zrecenzuję i powiem, jak mi się podobało. No i to oczywiście sobie otworzymy z minifigurką, no i zobaczymy, co się ciekawego oczywiście, yy, no jakby powiedzieć, skrywa, chciałam <laughs> powiedzieć. No dobra, to ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym materiale i oczywiście nie zapomnijcie yy, subskrypcję, subskrypcję dać, żebyście byli na bieżąco oczywiście z materiałami u mnie. No to, no to na razie!